Witajmy w nowym formacie dziesięć na dziesięć, ale impostor version. Ktoś miał inne pytanie i oceni coś innego niż reszta.
Co to jest?
<laughs>
Idzie, kto wymyślał pytania, Dominik?
trzy, dwa, jeden, go! trzy, trzy, wy co macie?
Dwa.
dwa, siedem.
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 To bez pytania na razie tu mamy impostora, ale bez pytania.
Ale to nic nie oznacza.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale chcę, żebyście w domu chodzili nago.
No i nie patrzę tak na mnie, dla mnie to tam luz. Nie codziennie, ale dla mnie spoko. No, ja nie mam z tym żadnego problemu autentycznie.
Znaczy tam pisał... Y,
Ty?
Ca cały czas nago? Cały czas?
no, w zimę też, jak mi zimno.
No to się fajnie, wiesz, no grzeje.
<laughs> What the fuck? O Boże.
Ja, ja może, wiesz.
Znaczy ogólnie, obojętnie kto z was by dał siedem, od razu bym was kosował, ale ale ma czasami takie kuźwa w tym od...
No.
od a.
No, no znasz mnie!
Ale pamiętaj, że zawsze najbardziej radykalny jest on.
No ogólnie u Szymona to jest właśnie moje drugie podejrzenie, że on by nie dał tak nisko. Że dla niego nie byłoby to aż takim problemem.
No czemu?
On jest niżej od nas.
No.
A my daliśmy co? Trzy?
Kumam ciebie.
No
Trzy.
Trzy.
trzymają. Że to jednak codziennie, nie? W sensie ja tak to podszedł do tego, no bo prosi, ja, prosi cię, nie? W sensie chce, chce, żebyś chodził nago. No więc podejrz, chce, kurde, więc chce cały czas. Więc wiesz, ty jesteś w ubraniach? Nie, ona chce nago, nie? Więc każdy dzień.
Ogólnie...
Moje,
Ja mam problem,
A to było zawsze,
najwię- moje największe
albo ten.
no.
podejrzenie jest, że on by nie dał tak nisko.
No ja jestem...
Że on by bardziej powiedział, że no, może nie do końca, ale okej, nie jest aż tak źle.
Ja jestem w stanie bardziej zaufać, że Seba da siedem niż Szymon da dwa.
A u niego mogę... Ta.
Kurde, kurde, ej.
No.
Ale wiesz, ja, ja myślę naprawdę o takich sytuacjach, nie wiem, ej, chcę, żeby nago i
No.
Przychodzą goście, to.
przychodzą, na, nagle ktoś przychodzi do domu. Ty jesteś nago.
No to nie, to, no to, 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 to wiesz, masz dom zamknięty, nie?
Ogólnie i moja interpretacja, nie, jemu wierzę, że on pierdzielnął siedem, tobie nie umiem uwierzyć dwójki.
Naprawdę?
No nie umiem.
Naprawdę?
Nie umiem uwierzyć, że jesteś niżej od nas. Myślę, że my na ten temat bardziej.
Ale co z tego, że ty jesteś niżej od was? To jest kwestia interpretacji. Ja zinterpretowałem, że ty codziennie chodzisz.
No ja też. No ja też. Bo jednak ona jest zarąbista, tylko to. I oczywiście, że to jest dlatego jestem przy trójce, co już jest dosyć nisko.
Wiesz, później, wiesz, jak, jak później już schodzi ci nawet, ja już tak głębiej myślał, jakby tak było, to później ci schodzi nawet ochota na tę drugą osobę, to tak potem i, i ciągnie się to, ciągnie się to potem, nie?
No znaczy, to jest ciulowe, no jest to ciulowe. Rozumiem twoje podejście za tym, tylko że ja umiem uwierzyć, że on z dupy dał siódemkę. Bo on sobie powiedział, o fajnie, sobie chodzimy nago w domu. <laughs>
Ale chyba nie możemy Szymonowi tego.
Dla mnie to, że...
Musimy racjonalnie na sobie dać.
Dobra, to co, na sebe dajemy.
Tak to by było codziennie, nie?
Na sebe, no.
No ja za sobą, no.
Dobra, seba.
No to już nie mam nic do obrony, to wam pokażę moje pytanie.
<laughs> To jednak.
Nie, właśnie nie.
No on był.
Aaaa!
Ta?
No, no.
<laughs> Tak
Widzisz,
No ej, on powiedział
jest!
mogliśmy.
Dobrze, myślałem.
jedno i powiedział jedno zdanie i daliście się przekonać. Mieliście cały czas...
Znaczy ja się nie dałem przekonać, tylko czysto racjonalnie potem to ten, ale on by nie dałbyś dwójki.
No.
Co byś dał u nas?
Co ty miałeś?
Na takie pytanie?
No.
Miał pytanie, jest dziesięć na dziesięć, ale jak masz trudniejsze chwile, w ogóle cię nie wspiera. W ogóle.